Dzień dobry, Łukasz Malczyk, Unia Polskich Przedsiębiorców. Szanowni Państwo, dzisiejszym gościem jest pani Katarzyna Jaworowska, właścicielka salonu kosmetycznego i fryzjerskiego w Warszawie. Witam Panią bardzo serdecznie.
Ja witam też pana i witam wszystkich, którzy nas oglądają lub będą oglądać.
Miło nam Panią dziś gościć w naszym programie i od razu takie pierwsze pytanie, które się nasuwa. Proszę powiedzieć, jak Pani branża, jak branża kosmetyczno-fryzjerska radzi sobie z tą sytuacją kryzysową, którą mamy obecnie w kraju?
Moja branża radzi sobie w sposób różny, a mianowicie niektórzy po prostu przez cały okres, kiedy nie można było pracować, pomimo zakazu pracowali. Więc jest rozłam dosyć duży. Był, jest i zawsze będzie. Ilu ludzi, tyle pomysłów na prowadzenie biznesu, ale też trzeba uwzględnić ich osobiste sytuacje życiowe, finansowe i być może no, zamknięcie tak naprawdę, jak ja to zamknęłam, oczywiście dla mnie to też jest rujnacja, ale może ludzie nie mieli po prostu środków do życia, więc ja to wszystko staram się zrozumieć, choć jest mi bardzo przykro, bardzo, ponieważ ja się spotykam z tym, moje klientki chciałyby przyjść, prawda, mimo tego, że jest zakaz.
Tak.
Ja jestem dosyć, wie pan, rygorystyczna w takich sprawach. Dlaczego? Właśnie dlatego, że nie chcę narażać przede wszystkim mojego personelu, a tym samym nie chcę narażać moich klientów. Ja sobie tak cenię pracę z ludźmi, ich kondycję i moją własną kondycję, że nie będę robiła czegoś przeciwko czemu, no, co do czego nie mam przekonania. A naprawdę jest bardzo trudno, ponieważ no, był tak straszny chaos, tak straszny, że nie wiadomo było, co robić, od kogo dowiedzieć się, jak długo.
No tak.
Przede wszystkim myślę, że do tej pory wszystkich nas wykańcza to, że my nie wiemy, kiedy to się skończy.
No nie ma takiej informacji. Pozamykane są zakłady fryzjerskie, kosmetyczne. No i z drugiej strony ludzie nie mają środków do przeżycia, do funkcjonowania, do tego, by jakoś wiązać koniec z końcem, by zapewnić bezpieczeństwo w swojej rodzinie. Z pomocy ze strony państwa ja nie zauważyłem żadnej. Nie wiem, może się mylę, może u państwa jest inaczej. Jak u pani to wygląda?
U mnie wygląda tak, że wszędzie złożyłam stosowne dokumenty. Do chwili obecnej odezwał się Urząd Pracy Wojewódzki z prośbą o wypełnienie ponowne wniosku. Wniosek wypełniała moja księgowa. Nie myślę, żeby się pomyliła, ale okej, uznaję, że jesteśmy tylko ludźmi i przede wszystkim dla nas wszystkich te dokumenty to nowość.
Dla księgowej, dla wszystkich.
Tak.
Żeby w ogóle cokolwiek robić, ona siedziała dniem i nocą. Jeszcze zinterpretowanie tych przepisów, komu co się należy, ile, jakie są założenia, jakie są wytyczne do tego, kto dostanie to w ogóle, jakie warunki trzeba spełnić, żeby to dostać. To naprawdę ogrom pracy, ogrom.
Gospodarka stoi, no konkretów brak.
Ja musiałam, proszę pana, zlikwidować konto inwestycyjne, żeby być wypłacalną wobec wszystkich swoich kontrahentów i wypłacalną wobec swoich ludzi, których póki co nie rozstałam się z nikim, z żadnym ze swoich pracowników.
Mhm.
A naprawdę jest bardzo ciężko, bardzo.
Tak.
No i co można zrobić? Ja nie mam odpowiedzi, nie wiem. To jest takie zawieszenie. No może należy uznać, że jak większość osób mówi, ale o co chodzi? Pracowałeś, trzeba było odłożyć sobie pieniądze na taką sytuację.
Mhm.
No takiej sytuacji zewnętrznej naprawdę ja nie wiem, czy ktokolwiek byłby w stanie przewidzieć.
Przewidzieć. Pani Katarzyno, a jak długo prowadzi Pani swój salon kosmetyczno-fryzjerski i ilu zatrudniała Pani, czy zatrudnia Pani pracowników?
Myślę, że nie. Ja prowadzę swój salon, 26 lat minęło właśnie 4 maja
Mhm.
i zatrudniam 4 pracowników.
Czyli Pani jest mikroprzedsiębiorcą.
Tak.
Tak. Proszę powiedzieć, no jest Pani ekspertem w swojej dziedzinie. Proszę powiedzieć, jak znosicie ten czas pandemii? Jak to u Was wygląda?
Człowiek nie wytrzymuje izolacji.
Tak.
Tak długi czas jest naprawdę bardzo niekorzystny dla nas, zdrowotnie w ogóle.
No niestety, stres, nerwy. Myślę, że większe ofiary pociągną za sobą właśnie nie sam COVID-19, koronawirus, a ta depresja, ten stan, w którym się znaleźliśmy, że później ludzie jednak będą to musieli odchorować i to będzie pociągało za sobą, to może pociągać za sobą, no niestety, niezbyt pozytywne jakieś wydarzenia, czy samobójstwa, czy jakieś stany depresji, lęków.
Skutki zdrowotne z całą pewnością odbije się to na zdrowiu wielu ludzi, wielu rodzin.
Mhm.
Myślę, że będzie to naprawdę zupełnie inny czas, zupełnie inny świat.
Mhm.
Smutny świat, jeśli zapłacimy, jeśli konsekwencją będzie utrata zdrowia, utrata życia przez niektórych, naprawdę.
Mhm. A jak Pani sądzi, jak branża kosmetyczna, kosmetyczno-fryzjerska sobie z tym poradzi?
Część salonów, takich powiedzmy dwuosobowych czy jednoosobowej działalności już się pozamykało, bo dziewczyny nie są w stanie, zwłaszcza te, które uruchomiły w tym roku działalność i stało się to, co się stało. Więc dla nich to dramat, naprawdę, pieniądze, jakie zainwestowały. Nie wiem, nie znam całego środowiska, potykamy się wszyscy o to samo, nie wiadomo, co będzie.
Mhm.
I wie pan, ja jestem taką umiarkowaną optymistką, wierzę, że ja dokonam wszelkich starań, natomiast nie wszystko ode mnie zależy, ponieważ No, nasz los jest w rękach, powiedziałabym, naszych klientów. Ja nie wiem, jak klientki zareagują, czy zechcą przyjść do kosmetyczki, do fryzjera, fryzjerki bardziej.
Mhm.
I jakby mam takie myślenie.
Mhm.
Natomiast kosmetyka, myślę, że to jest jednak segment taki, że po pierwsze jak ludzie sobie poradzą finansowo, wiele z nich straci pracę, a poza tym, jeśli zaczyna pan żyć ze swoich oszczędności i ich zaczyna ubywać, to widzi pan, no wybory są bardzo proste.
Mhm. Tak.
Najpierw zaspokoić swoje potrzeby pod tytułem dach nad głową i jedzenie, a to jest przyjemność, to jest dodatek.
Mhm.
Ja byłabym bardzo zadowolona, byłabym szczęśliwa, gdyby moje klientki mogły przyjść, gdyby wróciły wszystkie. No niemniej jednak no różnie na ten temat myślę. Dzwonią, pytają się bardzo, pod postami piszą, no bardzo są wspierające.
Mhm.
Jedna z moich klientek w 3 dni czy 4 po tym, jak wprowadzono zakaz pracy, zadzwoniła do mnie na prywatny telefon i powiedziała: Pani Kasiu, ja chcę wykupić, gdzie jeszcze nikt nie mówił chyba o tych voucherach takich przyszłościowych.
Mhm.
Pani Kasiu, ja wykupię voucher na zabiegi na przyszłość. Ja powiedziałam, kocham panią i z całym sercem i wdzięczna będę do końca swoich dni. Nie mogę przyjąć tego, ponieważ ja nie wiem, co będzie.
Mhm.
Ja nie mogę się zobowiązać do czegoś, czego ja tak nie ogarniam w ogóle. No, ale było to bardzo miłe, bardzo miłe i odzywają się klientki, pytają kiedy.
Mhm.
Zawsze mówię, będziecie pierwsi, dowiecie się, będzie głośno o tym. Po pierwsze, będzie głośno w radio i w telewizji, bo tak jak zamknęli, myślę, że też tak spektakularnie otworzą.
Tak. No tak, może to tak wyglądać, że będzie to powiedziane z dnia na dzień, jak to było przy otwarciu żłobków i przedszkoli. Natomiast mamy już połowę maja, od 13 marca minęło już sporo czasu. Do tej pory, mimo zapowiedzi, nie otrzymaliśmy praktycznie żadnej pomocy ze strony państwa. Myślę, że może to jeszcze troszeczkę potrwać. Miejmy nadzieję, że ten trudny okres jednak przejdziemy w miarę sprawnie i nie odbije się ten okres ani na naszych portfelach, na naszym zdrowiu przede wszystkim i wrócimy do pracy w tej drugiej połowie maja. Klienci wrócą do nas, będziemy mogli dalej pracować, dalej funkcjonować, rozwijać własne inicjatywy. Niestety wydaje mi się, że jedną z głównych branż, które najbardziej ucierpiały, to właśnie branża kosmetyczna, fryzjerska, gastronomiczna, hotelarska. Są to branże turystyczna, są to branże, które zostały całkowicie zamknięte, gdzie po prostu zakazano prowadzenia działalności gospodarczych.
Bardzo.
No i żadnej pomocy z tego tytułu, żadnego wsparcia z tego tytułu nikt do tej pory, jak widać, nie otrzymał. To jest smutne, bo co innego się mówi, co innego się robi. Tak to niestety wygląda.
Ludzie nie wytrzymują tego, co się dzieje. Po prostu czują się oszukani i nikt ich nie chce słuchać. To jest bardzo przykre, naprawdę. Przy takich zapewnieniach, ciągle się słyszy o tym, ile państwo dla nas robi. A ja ciągle przypominam sobie słowa Margaret Thatcher. My nic nie dostajemy od rządu, bo rząd nic nie ma. My dostaniemy to, co latami płaciliśmy.
Mhm.
Pan i ja, wszyscy przedsiębiorcy. Także, a wie pan, jeszcze konsekwencją tego wszystkiego, co się stanie, może być to, jak bardzo zostaniemy ponad miarę obciążeni następnymi podatkami, żeby wyrównać to, co ewentualnie niektórzy z nas dostaną. To będzie dopiero, wie pan, koniec roku, początek roku. To będzie sprawdzian całej tej sytuacji. I wtedy być może wiele biznesów runie, naprawdę runie.
Mhm.
Nawet takie, które się uruchomią, które będą chciały coś zrobić.
Mhm.
No ja naprawdę rozmawiam z wieloma osobami i wszyscy jesteśmy z tymi, z którymi oczywiście rozmawiam, bo nie wszyscy, bo to jest daleko idące uogólnienie. Z tymi, z którymi rozmawiam, wszyscy twierdzą, że konsekwencje będą takie, że będziemy musieli za to, co dostaniemy, zapłacić.
Mamy tego obawy, nie tylko branża kosmetyczno-fryzjerska ma tego obawy. Wielu przedsiębiorców boi się, że jeżeli teraz wystąpi o jakąkolwiek pomoc, no oczywiście część występuje i nie otrzymuje, ale załóżmy, że otrzymamy tą pomoc, w końcu ten wniosek, który wysyłamy już po raz drugi czy po raz trzeci, przejdzie przez tą całą machinę urzędniczą, zostanie przyjęty, otrzymamy jakieś pieniążki na to przetrwanie. Mamy obawy, że za jakiś czas do naszych drzwi zapuka kontrola i będzie wertowała, wszystko sprawdzała, żeby udowodnić nam, że jednak otrzymaliśmy tą pomoc bezpodstawnie, że tak naprawdę nic złego nam się nie działo i powinniśmy sobie przez te 2 czy 3 miesiące poradzić, przetrwać z własnych oszczędności. Są tego obawy wielu przedsiębiorców, dlatego nie stara się o te dodatki, o te jakieś fundusze na przetrwanie, właśnie z obawy, że może to się stać, prawda?
Też nie o wszystko wystąpiłam. Wystąpiłam do ZUS-u o to, żebym nie płaciła składek, tak? To złożyłam deklarację i o 5 tysięcy do Urzędu Pracy.
Mhm.
To wszystko, co zrobiłam na tę chwilę.
Mhm.
Znaczy nie, jeszcze księgowa moja wystąpiła o postojowe, pomocowe do ZUS-u 2800 zł, ale nie, dla pracowników właśnie nie, bo już wiem, jak wygląda sytuacja powiązania tych 5 tysięcy z Urzędu Pracy z tymi z ZUS-u, to po prostu jest kompletnie, wie pan, ekonomicznie nieopłacalne.
Tak, tak, postojowe dla pracowników. Mhm. Mhm.
Tego nie trzeba, nie, bez potrzeby, bez potrzeby.
Mhm. No tak, ale tych 5 tysięcy pani nie otrzymała oczywiście.
Tym bardziej, że jak ma pan Nic nie otrzymałam, absolutnie nic.
No tak.
Otrzymałam kolejne pismo, wypełnienie nowego dokumentu. No, być może jest jakiś błąd. Tak, zobaczymy. Jest to odciągane w czasie. Nie chcę mówić, że celowo, bo nie mam takiej wiedzy. Byłoby to być może niesprawiedliwe. Niemniej jednak na dzień dzisiejszy ja nie dostałam ani złotówki.
No tak.
Ani złotówki.
No tak, ale wie pani, mamy już połowę maja, a sytuacja z waszym zamknięciem, z zamknięciem tysięcy zakładów w całej Polsce trwa od 13 marca, także praktycznie mijają już 2 miesiące. No i teraz można sobie zadać pytanie, jak żyć, prawda? Bo nie ukrywajmy jednak, większość z nas żyło od wypłaty do wypłaty, z miesiąca na miesiąc. Mamy pewne zobowiązania, mamy pewne kredyty, mamy pewne leasingi. Część, wiadomo, można było z bankami się porozumieć i przełożyć w czasie spłatę tych zobowiązań, rat leasingów i kredytów, ale no niestety z czegoś trzeba żyć, zapłacić za prąd, zapłacić za gaz, zapłacić inne media, zapłacić czynsze za lokale, prawda, bo niektórzy też mają lokale wynajęte, czy z miasta, czy od prywatnych inwestorów. No, jakoś musimy funkcjonować, zatankować samochód, nakarmić dzieci, zapewnić im opiekę. No, w różnych sytuacjach ludzie się znajdują, a takiej pomocy my nie otrzymujemy. Nie tylko branża kosmetyczna, ale no, generalnie większość przedsiębiorców w Polsce.
Jako przedsiębiorca wiem, jakim trudem jest uruchomienie firmy. Nie, nawet nie uruchomienie, poprowadzenie jej, poprowadzenie, bycie patronem firmy, menadżerem, wszystkim, sprzątaczką. Ja wszystko w swojej firmie robiłam.
Mhm. Mhm.
Ja żadnej pracy się nie bałam. Ja zawsze staję, że tak powiem, w jednym szeregu ze swoim personelem.
No tak.
No, takie mam myślenie o ludziach, takie myślenie o biznesie.
To jest, Pani Katarzyno, to jest ogromna odpowiedzialność za biznes, za klientów i za pracowników, których się zatrudnia.
Zgadza się absolutnie. Ja czuję ciężar tej odpowiedzialności. W ogóle mam taką cechę nadodpowiedzialności, a teraz tym bardziej ona się uruchomiła. Robię wszystko, żeby mnie nie dopadł taki paraliż, że co dalej, taki lęk.
Mhm.
Robię wszystko, pomagam sobie w każdy możliwy sposób.
Mhm.
Bardzo mam dużo moich kontrahentów, z którymi jestem lata całe w biznesie, biorąc od nich kosmetyki, no różne rzeczy, prawda, do biznesu.
Mhm.
Jest to niezwykle wspierający kawałek naszej relacji. Dzwonią do mnie właścicielki firm, no czuję się bardzo zbudowana, czuję, że nie jestem sama. To jest piękne uczucie, piękne uczucie.
Mhm. My bądźmy dobrej myśli, że jednak nasze zakłady, nasze firmy, nasze inicjatywy, pracownicy tego 18 maja już wrócą do pracy, klienci będą korzystali z naszych usług i ta gospodarka znów zacznie odrabiać ten stracony czas. Miejmy nadzieję, że również ta pomoc w końcu do nas dotrze. Pani Katarzyno, ja bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy wywiad. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia już wkrótce.
Dziękuję, bądźmy dobrej myśli. Miejmy się dobrze. Trzymajmy się wszyscy razem i wspierajmy się.